Bolesław Leśmian w malinowym chruśniaku. W malinowym chruśniaku przed ciekawych wzrokiem, zapodziani po głowy przez długie godziny Zrywaliśmy przybyłe tej nocy maliny. Palce miałaś na oślep skrwawiony ich sokiem. Pąk złośnik huczał basem. Jakby straszył kwiaty. Rdzawe guzy na słońcu wygrzewały liść chory. Z łachmaniałych pajęczyn skrzyły się wisiory. I szedł tyłem na grzbiecie jakiś żuk kosmaty. Duszno było od malin, Której szepcąc rwała. A szep nasz tylko wówczas nacichał w ich woni. Gdym wargami wygarniał z podanej mi dłoni owoce przepojone wonią twego ciała. I stały się maliny narzędziem pieszczoty, tej pierwszej, tej zdziwionej, która w całym niebie nie zna innych upojeń oprócz samej siebie i chce się wciąż powtarzać dla własnej dziwoty. I nie wiem jak się stało, w którym okamgnieniu, żeś dotknęła mi wargą spoconego czoła, porwałem twe dwo oddałaś w skupieniu, a kruśniak malinowy trwał wciąż dookoła.